Chcielibyśmy opowiedzieć trochę o tym, o planach tegorocznych, co Urząd Miasta Oława razem z Instytutem Edukacji Społecznej, jakie są tegoroczne plany. I one dotyczą tak naprawdę trzech rzeczy. Po pierwsze, szóstej edycji projektu Młodzi o Sobie u Siebie, czyli szkoleń dla młodzieżowych liderów i o tym za chwilę. Po drugie, organizacji w tym roku już piątej konferencji międzynarodowej Młodzi Liderzy w Społecznościach Lokalnych. To są tak naprawdę dwa podstawowe działania. Planujemy też współpracę, kontynuację współpracy z angielską organizacją pozarządową i wymianę młodzieży w tym roku. No i trochę o samym projekcie liderskim. To jest szósta edycja MoSuS-u, który już się trochę utarł jako już tradycyjny projekt. Założenia się właściwie nie zmieniły, to znaczy zachęcamy wszystkich młodych ludzi, którzy angażują się, są aktywni, albo chcą być aktywni, albo uważają, że w Oławie nic się nie dzieje, do tego, żeby wzięli udział w tym projekcie, bo to jest okazja do tego, żeby po pierwsze dobrze spędzić czas, po drugie nauczyć się takich różnych ważnych umiejętności, których tak naprawdę szkoła nie daje, czyli pracy w grupie, komunikacji, rozwiązywania konfliktów czy problemów, ale też takiego profesjonalnego zarządzania projektami. No i po drugie okazja do tego, żeby coś w Oławie zrobić i złamać ten stereotyp, że tu się nic nie dzieje i zdobyć takie praktyczne doświadczenie w organizacji samodzielnych projektów społecznych. Na tych wszystkich młodych ludzi czekamy do 22 lutego. Zachęcamy do złożenia, wypełnienia formularza dostępnego na stronie is.org.pl. Działanie, tak jak mówiłem, to jest, będzie też przy punkcie, przy programu działał punkt liderski konsultacyjny tutaj na Młyńskiej. Drugie działanie to jest konferencja, piąta Międzynarodowa Konferencja Młodzi Liderzy w Społecznościach Lokalnych. Myślę, że w tym roku będziemy uważnie przypatrywać się temu, co się dzieje i jakie są zmiany w takich działaniach w obszarze tak zwanej polityki młodzieżowej, bo ostatnio dużo się w tym zakresie dzieje, <clears throat> czy to na poziomie lokalnym, regionalnym, ale też krajowym. No i będziemy organizowali wyjazd młodych liderów do Anglii na zaproszenie angielskiej organizacji pozarządowej. Można powiedzieć tyle, że to siódmy rok współpracy i że właściwie ta współpraca coraz bardziej staje się taka modelowa w dobie, kiedy tworzy się dobre praktyki współpracy organizacji pozarządowej z lokalną administracją, to można powiedzieć, że ta współpraca naprawdę jest coraz, coraz lepsza i staje się taka modelowa. To też jest powód do tego, że warto pokazywać te rzeczy na zewnątrz. To znaczy przykład raz, że takiej wieloletniej współpracy, dwa, że bardzo nowatorskiego podejścia do młodzieży i do pracy z młodzieżą.
No i trzy, taka wieloaspektowość tego, co się dzieje tu w Oławie. To są rzeczy, którymi tak naprawdę możemy się coraz bardziej chwalić na zewnątrz. Wszystkich młodych ludzi, którzy chcą coś robić w Oławie, albo już robią i chcą to robić jeszcze lepiej, albo uważają, że nic się tutaj nie dzieje, zapraszam do projektu Młodzi o Sobie u Siebie, do tego, żeby nauczyć się, jak organizować projekty, dobrze spędzić czas w grupie fajnych ludzi, no i wielu dobrych rzeczy się nauczyć i zorganizować tutaj w Oławie ciekawe projekty i ciekawe pomysły. Dostępny na stronie www.isp.org.pl jako Instytut Edukacji Społecznej. Czekamy do 22 lutego na zgłoszenia.